Dzień dobry, witajcie. Dzisiaj kontynuujemy nasze rozważania z pierwszego listu do Tesaloniczan. Przepraszam, ja mam trochę taki głos mniej pewny, bo trochę jestem zakatarzony, ale mam nadzieję, że to nie będzie przeszkadzało. <clears throat> Z pierwszego Tesaloniczan jeden dziesięć przeczytamy dzisiaj. Paweł, Sylwan i Tymoteusz do kościoła Tesaloniczan, który jest w Bogu Ojcu i Panu Jezusie Chrystusie. Łaska wam i pokój. Zawsze dziękujemy Bogu za was wszystkich, gdy nieustannie wspominamy o was w naszych modlitwach. Przed naszym Bogiem i Ojcem pamiętamy o waszym dziele wiary, niestrudzonej miłości i wytrwałej nadziei w naszym Panu Jezusie Chrystusie. Wiemy, bracia umiłowani przez Boga, o wybraniu was, gdyż nasze głoszenie Ewangelii dokonało się wśród was nie tylko przez samo słowo, ale także w mocy i w Duchu Świętym i w wielkiej pełni. Przecież wiecie, jacy staliśmy się wśród was dla was. Wy też staliście się naśladowcami naszymi i Pana, gdy przyjęliście słowa wśród wielkiego ucisku z radością w Duchu Świętym. Dlatego też staliście się wzorem dla wszystkich wierzących w Macedonii i Achai. Dzięki wam bowiem słowo Pana rozbrzmiewało nie tylko w Macedonii i Achai, ale w każdym miejscu stała się jawna wasza wiara w Boga. Także nie mamy potrzeby mówienia czegokolwiek. Oni sami przecież oznajmiają o tym, w jaki sposób przyjęliście nas i jak odwróciliście się od bożków do Boga, aby służyć Bogu żyjącemu i prawdziwemu i aby oczekiwać z niebios Jego Syna, który wskrzesił z martwych Jezusa, którego wskrzesił z martwych, Jezusa, który chroni nas przed nadchodzącym gniewem. Oto Słowo Boże. Pomódlmy się. Kochany Ojcze, dziękujemy Ci za Twoje słowo, za to, że możemy rozważać wspólnie pierwszy list do Tesaloniczan i prosimy Cię teraz, błogosław ten czas rozważania, daj nam zrozumieć Twoje słowo tak, jak Ty chcesz, żebyśmy je zrozumieli, zgodnie z Twoją intencją. Nie pozwalaj nam przekręcać Twojego słowa, ale pozwalaj nam je zrozumieć tak, jak należy je zrozumieć. Bo jest to Twoje słowo żywe i skuteczne dla naszego zbawienia. Amen. Myślę, że wśród współczesnych chrześcijan doktryna Trójcy Świętej jest często przyjmowana jako zupełna taka oczywista część wiary chrześcijańskiej, nad którą się za dużo nie zastanawiamy. No jest Trójca Święta, jest Bóg Ojciec, Syn i Duch Święty. Niektórzy jeszcze przekręcają, inne osoby tej Trójcy Świętej wymieniają, ale, ale powiedzmy jest taka doktryna, tak? I ta oczywistość sprawia, że nieczęsto słyszymy wykład doktryny Boga jako takiej. W jakimś sensie ten koncept w Kościele już się stał tak oczywisty, że aż w jakimś też sensie zapomniany.
Dużo mówi się o innych takich teologicznych doktrynach, o usprawiedliwieniu z łaski przez wiarę, o relacji łaski do dobrych uczynków, o, nie wiem, o Bożych przymierzach. Natomiast nie wiem, jakie jest wasze doświadczenie. Ja nie przypominam sobie, starałem sobie odświeżyć różne kazania, jakie słyszałem i nie przypominam sobie nigdy, żebym usłyszał kiedyś kazanie na temat Trójcy Świętej jako, jako takiej. Więc ten fragment pozwoli nam trochę o tej Trójcy Świętej opowiedzieć i zawiera on dwie lekcje, które są na dziś przed nami. Po pierwsze właśnie apostoł Paweł w tych wersetach zdaje się wymieniać wszystkie trzy osoby Trójcy Świętej, więc omówimy sobie, co o nich Paweł pisze. A po drugie apostoł Paweł mówi o Bożym wyborze. Mówi o tym w wersecie czwartym. Wiemy, bracia umiłowani przez Boga, o wybraniu was. Więc to jest ta druga lekcja w, w tym fragmencie, którą sobie omówimy. Omówimy sobie, co to znaczy, że Bóg wybrał Tesaloniczan, co to znaczy dla nas. Innymi słowy, omówimy sobie naukę o wybraniu, czy też naukę o powołaniu. To są takie dwa tematy przed nami, więc najpierw temat, kwestia Trójcy Świętej. Wiemy, bracia umiłowani przez Boga, o wybraniu was, gdyż nasze głoszenie Ewangelii dokonało się wśród was nie tylko przez samo słowo, ale także w mocy i w Duchu Świętym i w wielkiej pełni. Trójca Święta jest w chrześcijaństwie jedną z najbardziej tajemniczych doktryn. Pismo Święte mówi o jednym Bogu, który jest w trzech osobach. Jest w osobie Ojca, Syna i Ducha Świętego. I dziewiąte pytanie w naszym katechizmie, dużym katechizmie westminsterskim wyjaśnia, że osoby Trójcy Świętej są, i tutaj cytat, tej samej istoty, równe w mocy i chwale, jednak można je rozróżnić dzięki ich osobowym właściwościom. Tak mówi nasz duży katechizm. Więc to stwierdzenie podkreśla, że każda z osób Trójcy Świętej jest jednym Bogiem. W różny, w różny, w różny, w równy sposób, ale ze względu na ich osobowe właściwości możemy je rozróżnić. Dlatego kiedy jest, Pan Jezus mówi o chrzcie w Mateusza dwadzieścia osiem, przy tym, przy okazji tego takiego wielkiego posłannictwa, podkreśla, że uczniów Jezusa należy chrzcić w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. To jest ten koncept Trójcy Świętej niejako e, pokazany nam w jawny sposób w Piśmie Świętym. I tradycyjnie mówi się o Trójcy Świętej w takich dwóch spojrzeniach. Mówi się o Trójcy tak zwanej ontologicznej i mówi się o Trójcy tak zwanej ekonomicznej. To są trudne pojęcia teologiczne. Ja nawet musiałem się wczoraj z Filipem Sylwestrowiczem naszym skonsultować, jak to dobrze wyjaśnić, bo to wcale nie jest proste.
Więc Trójca ontologiczna, i tutaj będę strasznie upraszczał. W największym uproszczeniu to jest taki aspekt Trójcy Świętej, który odnosi się do jej odwiecznego istnienia, jej istoty. To o tym mówi katechizm, kiedy podkreśla, że co do istoty, co do natury, co do bytu, każda z tych osób jest sobie równa i jest sobie równa odwiecznie. Czyli wracamy niejako do tego początku, do tej samej natury Boga i znajdujemy w niej trzy osoby Trójcy Świętej. I to jest ta Trójca ontologiczna. Trójca ekonomiczna z kolei to nie jest Trójca, która, nie wiem, oszczędza pieniądze albo jest dobra w finansach, ale to jest Trójca, czyli to jest ten aspekt Trójcy, który jest nam objawiony w procesie zbawienia człowieka. Czyli i o tym właśnie aspekcie Trójcy mówi w tym fragmencie apostoł Paweł. Zwróćmy uwagę, że najpierw jest mowa o Bogu, który nas wybrał w czwartym wersecie. Więc Bóg Ojciec jest tym, który jest autorem, praprzyczyną naszego zbawienia. I o tym też jest, na ten temat też traktuje list do Efezjan. Tam w rozdziale pierwszym, w wersecie jedenastym są takie, takie słowa. W Nim, czyli w Chrystusie, też zostaliśmy wybrani, przeznaczeni według postanowienia tego, który wszystkim kieruje według swojej woli. Czyli w Chrystusie zostaliśmy powołani, wybrani, według czyjego postanowienia? W domyśle według postanowienia Boga Ojca. Więc właśnie w, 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 Bóg Ojciec jest tym, który jest w pewnym sensie praprzyczyną naszego wybrania, czy praprzyczyną właściwie wszystkiego. On wszystkim kieruje według swojej woli i praprzyczyną zbawienia jest Boży suwerenny plan, jest to wola Boga Ojca. Natomiast druga osoba Trójcy Świętej jest nią Jezus Chrystus. On niejako wypełnia Boży plan odkupienia. I znów w Efezjan, znów się wrócimy, niechcący zamknąłem, w wersecie siódmym z kolei pierwszego rozdziału mamy powiedziane, że w nim mamy odkupienie przez Jego krew, uwolnienie od grzechów dzięki bogactwu Jego łaski. Dzieło odkupienia Chrystusa to jest Jego pierwsze święte, sprawiedliwe życie, po drugie męczeńska śmierć na krzyżu za nasze grzechy, chwalebne zmartwychwstanie, wniebowstąpienie, zasiadanie po, po Bożej prawicy, no i też ostatecznie powtórne przyjście w chwale. To jest wszystko dzieło Chrystusa, czy ta, ta, to objawienie tej, tego aspektu ekonomicznego Trójcy Świętej, że Pan Jezus Chrystus, Bóg, Syn, daje nam zbawienie, wypełniając Boży odwieczny plan odkupienia. I jest jeszcze ostatni składnik, ostatnia osoba Trójcy Świętej, którą jest oczywiście Duch Święty. I Ducha Świętego rola jest taka, że w, tej, tej, w tym w takim aspekcie ek- ekonomicznym Trójcy Świętej niejako Duch Święty przypisuje nam dzieło dokonane przez Boga Syna. Czyli to dzięki Jego czynnej pracy w naszych sercach, w naszych duszach jesteśmy uzdolnieni do zbawczej wiary, jesteśmy uzdolnieni do zjednoczenia z Chrystusem, czy przez Ducha Świętego jesteśmy zjednoczeni z Chrystusem i w Nim, w Duchu Świętym uzyskujemy też to Boże zbawienie. On niejako pozwala nam tej, tej jedności z Chrystusem zaznać. Więc widząc to, jak Pan Bóg, jeden Bóg, współpracuje w ramach osoby Boga Ojca, Syna i Ducha Świętego, współpracuje dla naszego zbawienia, możemy zachwycić się właśnie tą, tą doktryną, która jest w jakimś sensie tajemnicza, dla, w jakimś sensie niezrozumiała. My nie jesteśmy w stanie dużo o tej, o tej doktrynie powiedzieć, dużo więcej, tak? Oczywiście są wielkie traktaty teologiczne, które traktują właśnie o tym, próbują wyjaśnić te wszystkie zawiłości między tym, jak to jest, że Bóg jest jeden, jak to jest, że objawia nam się w trzech osobach. Natomiast myślę, że dla nas taka lekcja z tego jest po prostu prosta, że możemy się zachwycić właśnie tym, tym Bogiem, który jest jeden i zachwycić się tym, że On jako jeden Bóg objawia nam się w dziele odkupienia na, na trzy różne sposoby niejako, w trzech różnych osobach. Więc to jest, to jest coś, co, co jest, co jest niesamowite, że, że takiego właśnie Boga mamy. I tak samo apostoł Paweł w dzisiejszym fragmencie niejako zachwyca się tą Trójcą Świętą, która jest obecna, przy, czy przez którą Tesaloniczanie zostali chrześcijanami, o czym, o czym też pisze. I ostatnim razem, kiedy, kiedy się spotykaliśmy tutaj, to omawialiśmy trzy cechy Tesaloniczan jako chrześcijan. Czyli to były takie trzy cechy, które były dowodami na ich chrześcijańską wiarę. I o tym mówił, to nie jest list do Tesaloniczan, tylko list do Efezjan. O tym mówił trzeci werset listu do Tesaloniczan. Pamiętamy o waszym dziele wiary, to była pierwsza cecha, niestrudzonej miłości, druga cecha i wytrwałej nadziei. Czyli to były te trzy, trzy cechy, trzy dowody na, na chrześcijańską wiarę Tesaloniczan. I w jaki sposób te dowody się pojawiły w życiu Tesaloniczan? No właśnie pojawiły się dzięki Bożemu wybraniu, o czym czytamy w czwartym wersecie. Innymi słowy, dowody z wersetu trzeciego świadczą o Bożym powołaniu, które dokonało się w życiu członków Kościoła w Tesalonice.
I te słowa wybranie czy powołanie w języku współczesnym mają troszkę inny sens. Dziś jak się mówi o wybraniu, no to raczej się mówi jakiś, kojarzy tam się z wyborami, tak, do, do Sejmu, do, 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 do Senatu, czy kiedy wybieramy prezydenta, wtedy ten wybór następuje, tak? Czyli jest jakiś tam element demokracji, który, który nam pozwala wybierać naszych przedstawicieli władzy. Powołanie z kolei, przynajmniej mi się kojarzy, nie wiem jak wam, z powołaniem na jakąś funkcję, tak? Czyli członkowie zarządu firm, tutaj Michał może mnie poprawić, są zwykle powoływani uchwałą wspólników firmy. W szkole wybieramy, a następnie powołujemy przewodniczącego samorządu klasowego. Więc członek zarządu czy przewodniczący samorządu klasowego może być zawsze odwołany, ale biblijne wybranie i powołanie jest troszkę inne, ma nieco inny charakter, taki bym powiedział głębszy. I tutaj znów cofamy się do listu do Efezjan. W czwartym rozdziale, w czwartym wersecie pierwszego rozdziału Paweł mówi, że w nim, to znaczy w Chrystusie, wybrał nas przed założeniem świata, abyśmy stanęli przed nim w miłości, święci i nieskazitelni. Taki jest, taki jest Boży wybór. Tak, tak, tak Paweł charakteryzuje ten Boży wybór. Kiedy więc możemy sobie zadać takie pytanie, dlaczego ktoś jest chrześcijaninem? No odpowiedź jest względnie prosta, tak byśmy powiedzieli tak na, na pierwszy rzut oka, ponieważ uwierzył w przesłanie Ewangelii. No i to jest oczywiście prawda, tak? Ale możemy sobie zadać kolejne pytanie, na które odpowiedź już nie jest taka łatwa. Dlaczego on uwierzył? Dlaczego on uwierzył temu przesłaniu Ewangelii, a ktoś inny obok niego już nie uwierzył? Czy to oznacza, że on się jakoś okazał lepszy niż ten, kto w Boga nie uwierzył? Czy ma jakąś własną zasługę w tym, że uwierzył Ewangelii? Oczywiście Pismo Święte mówi, że nie. Zbawienie nie jest zasługą chrześcijanina, ale wyłącznie Bożą łaską. I to dzięki właśnie Bożemu wyborowi, o którym czytamy w wersecie czwartym, możemy nazywać się chrześcijanami. I to jest też część dobrej nowiny Ewangelii. Gdyby nasza wiara zależała od naszego tylko wyboru, a wie, wiemy przecież, że jesteśmy zmienni, że targają nas różne emocje czy sytuacje w życiu, to sytuacja nasza ogólnie byłaby opłakana. Jednak nasze zbawienie dzięki Bogu nie zależy od nas, jest nie naszym wyborem, jest wyborem Boga. To Bóg nas wybrał i to jest taka przyczyna, praprzyczyna naszego zbawienia. Zauważmy, że też Paweł w tym wersecie łączy wybranie z Bożą miłością. Mówi o, wiemy, bracia umiło-, umiłowani przez Boga o wybraniu was. I łączy też ta, to wybranie z braterstwem wszystkich wierzących. Paweł mówi o, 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 o tych Tesaloniczanach, że są jego braćmi, mimo że no fizycznie tymi braćmi nie byli.
Więc te jeszcze aspekty wspólnie omówmy, cofając się jeszcze aż do Starego Testamentu, do Księgi Powtórzonego Prawa, gdzie w siódmym rozdziale, siódmy i ósmy werset brzmi tak. Pan was upodobał sobie i was wybrał, nie dlatego, że jesteście liczniejsi od innych narodów, gdyż jesteście najmniejsi ze wszystkich narodów, lecz dlatego, że Pan was umiłował i chce dochować przysięgi, którą złożył waszym ojcom, wyprowadził was Pan mocną ręką i wybawił z domu niewoli <clears throat> z ręki faraona, króla Egiptu. To jest ten fragment, który już w Starym Testamencie opisuje niejako Boży wybór. Podobnie w, w Efezjan już czytaliśmy ten fragment, że Bóg przed założeniem świata wybrał e, nas w Chrystusie. Bóg wybiera człowieka dlatego, że go kocha. Bóg wybiera nas, chrześcijan, dlatego, że nas umiłował, że nasz, nas kocha. I z drugiej strony ta, ten Boży wybór prowadzi do takiej jakościowej zmiany. Z drugiej strony właśnie Boży wybór pozwala nam nazywać się wzajemnie braćmi. Wybór Boga sprawia więc, że powstaje pewna wspólnota, wręcz rodzina, która może trzymać się razem, złączona w jedno przez ten Boży wybór. To jest też taka niesamowita część tego Bożego wybrania, że jesteśmy nie tylko wybrani, żebyśmy dalej sobie żyli indywidualnym życiem i w oderwaniu od innych nazywali siebie chrześcijanami, a inni chrześcijanie, no to gdzieś tam oddzielne jednostki. Nie, nie, nie. Tak, tak naprawdę ten Boży wybór umieszcza nas z automatu we wspólnocie braci, wspólnocie braci i sióstr. Myślę, że też wiemy doskonale, że nie wszyscy z, z takim zrozumieniem Bożego wyboru się zgadzają. Niektórzy twierdzą, że wiara w taki Boży wybór, Boży wybór człowieka do zbawienia prowadzi do pychy tych, którzy mienią się tymi zbawionymi, mienią się tymi wybranymi. Bo skoro twierdzimy, że jesteśmy przez Boga wybrani, to niejako chlubimy się, że jesteśmy w jakimś sensie specjalni, jacyś w sensie lepsi niż inni, bo właśnie to nas Pan Bóg wybrał, a nie kogoś innego. Natomiast myślę, że jest wprost przeciwnie w takiej praktyce życia chrześcijańskiego. Boża doktryna moim zdaniem jest taką lekcją raczej pokory. Doktryna wybrania jest lekcją pokory, ponieważ wyklucza jakikolwiek udział nas, nas w zbawieniu. Protestanci, szczególnie reformowani, podkreślają, że natura ludzka jest po upadku całkowicie skażona grzechem, a więc niezdolna do wiary, niezdolna do wybrania Boga. Niezdolna do tego bez specjalnej Bożej łaski. Więc kiedy Pan Bóg wybiera, to On wybiera niejako Bez naszego jakiegokolwiek udziału. Wybiera nas nie dlatego, że jesteśmy lepsi niż sąsiad, czy gorsi niż sąsiad, tylko dlatego, że taką ma swoją własną wolę. Więc gdzie jest tutaj powód do naszej chluby, jeśli jesteśmy wybrani? Jeśli jesteśmy tak samo grzeszni, a może nawet bardziej grzeszni niż inni, to gdzie jest ten powód? Gdyby nie Boża łaska, nigdy nie poszlibyśmy tak naprawdę za Bogiem. Drugim argumentem przeciwko Bożemu wyborowi jest zarzut, że chrześcijanie wierzący w taki wybór, suwerenny Boży wybór, nie starają się o swoje zbawienie. Że są rozleniwieni, że wszystko zrzucają na dzieło Boga, w związku z tym nie ma co w, taką, w taki Boży wybór wierzyć. I faktycznie bywa tak, że, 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 że chrześcijanie, reformowani chrześcijanie przez takie nadmierne opieranie się na tym Bożym wyborze, to prowadzi do takiego lenistwa, do takiego nie starania się, nie zabiegania o to zbawienie niejako, tak? Braku jakichkolwiek oznak życia chrześcijańskiego. Ale musimy też sobie zdać sprawę z tego, że jak przeczytamy sobie dokładnie ten werset czwarty listu do Efezjan, do czego nas Pan Bóg wybiera? W nim przecież wybrał nas przed założeniem świata, abyśmy co? Abyśmy stanęli w nim w miłości, święci i nieskazitelni. Czyli ten Boży wybór prowadzi do tego, żebyśmy byli święci. Bycie wybranym i bycie świętym to nie są dwie oddzielne rzeczywistości, które, które gdzieś tam można sobie być wybranym, nie być świętym, być świętym, nie być wybranym. Nie, to jest coś, co jest absolutnie nierozłączne. Bóg nie ustaje w czynieniu nas świętymi, dlatego że nas wybrał. My również w tym procesie uświęcenia współpracujemy z Bożą łaską. Warto też w tym miejscu przywołać nasze ostatnie rozważanie. Dowodem na Boże wybranie Tesaloniczan nie było beztroskie życie, lenistwo, podążanie za starymi bożkami, ale do, dołączenie nowego Boga do tej całej, e, całej grupy innych bożków, ale właśnie to dzieło wiary, właśnie ta niestrudzona miłość, właśnie ta wytrwała nadzieja. Tesaloniczanie mimo prześladowań żyli tą wiarą, coś się ewidentnie zmieniło w ich życiach, te oznaki uświęcenia są widoczne w ich życiach i dlatego Paweł może z taką śmiałością, z taką pewnością mówić o ich wyborze, bo widzi te aspekty, elementy uświęcenia, aspekty świętości. Coś zmieniło się ewidentnie w ich życiach. I kolejnym argumentem przeciwko doktrynie wybrania jest to, że zniechęca on rzekomo do ewangelizacji. Bo skoro Bóg wybiera ludzi do zbawienia, to po co głosić Ewangelię? Jeśli Pan Bóg wybrał jakąś określoną listę, liczbę, liczbę osób na świecie do tego, aby, aby, aby ich zbawić, no to czy będziemy efektywnie głosić tą Ewangelię, czy nie, no, no to i tak jakoś Pan Bóg sobie poradzi, tak? To, to jakby tak, tak, takie jest założenie. Natomiast myślę, że taką zdrową odpowiedzią na to, że Bóg nie, nie, na, na ten zarzut jest to, że Bóg nie tylko wybiera ludzi do zbawienia, ale wybrał też sposób, w jaki to się stanie. Boże spra- zbawienie sprawuje się nie w jakiś magiczny, bezosobowy sposób, gdzieś tam człowiek na, na środku pustyni nagle ma objawienie, chociaż też takie, takie sytuacje są jak najbardziej możliwe, ale co do zasady takim naturalnym sposobem, o którym też Pismo Święte mówi, tego zbawienia, czy tej, tej, tego sposobu na zbawienie jest to, że człowiek jest zbawiony przez, przez to, że ktoś głosi mu tą Ewangelię, przez to, że ktoś wyjaśnia mu słowa Pisma Świętego, że ktoś przyprowadza go do wiary, jakiś człowiek. Jeden z komentatorów podkreśla, że jego zdaniem doktryna powołania nie tylko nie zniechęca do ewangelizacji, ale jest wręcz do tego zachętą, tak? Bo jeśli wiemy, że Bóg zbawia ludzi przez głoszenie Ewangelii, to nasze wysiłki nie są na marne, tak? Wiemy, że ostatecznie głoszenie Ewangelii będzie skuteczne, bo Pan Bóg wybrał te osoby do zbawienia i wybrał te osoby do zbawienia przez głoszenie Ewangelii. Więc nasze głoszenie nie jest na marne, nie jest jakąś taką mrzonką tylko, że robimy to, bo, bo tak trzeba, ale rzeczywiście mamy obietnicę, że no mo- może nie ja osobiście kogoś, że to moje głoszenie doprowadzi do zbawienia, ale głoszenie Kościoła jako całego, głoszenie Kościoła wszystkich czasów, wszystkich wieków prowadzi ostatecznie do tego, że ludzie się nawracają, że dzięki świadectwu Kościoła, czy to pojedynczych jego członków, nas samych, czy, czy innych wokół nas, to, to zbawienie się dokonuje. Paweł podsumowuje pod, ten fragment, podkreślając, że Tesaloniczanie wytrwali w wierze nie tylko przez samo słowo, ale także w mocy i w Duchu Świętym w wielkiej pełni. O tym mówi werset oczywiście piąty. Paweł podkreśla więc, że Tesaloniczanie nie są jak to ziarno, o którym mówi też Pan Jezus w swojej przypowieści. Pan Jezus mówi, że jedno ziarno upadło na żyzną glebę, drugie ziarno upadło między ciernie, trzecie ziarno upadło na skały, gdzie się nie zakorzeniło i w chwili trudności odpadło. Więc Tesaloniczanie nie są jak to ziarno. Oni rzeczywiście mimo prześladowań wytrwali w tej wierze, więc nie tylko samo słowo było im głoszone, ale też Duch Święty dał im wzrost i upewnił się, upewnia się niejako w tym, że, że wzrastają na, na żyznej glebie.
Czy chlubimy się naszą zasługą w zbawieniu, czy raczej jesteśmy pokorni, wiedząc, że nie ma w nas żadnej zasługi dla naszego zbawienia? Czy jako chrześcijanie jesteśmy raczej leniwi, apatyczni, czy chcemy właśnie żyć jak prawdziwi chrześcijanie, że, którzy mimo przeciwności lub wręcz prześladowań chcą wyznawać swoją wiarę? I wreszcie, czy jesteśmy gotowi do ewangelizacji, czy głosimy Ewangelię naszym bliskim, wierząc w to, że Boży wybór jest niezmienny, Boży wybór dokonuje się przez nasze zwiastowanie. To jest takie, taka praca domowa do zastanowienia się. A, a tak to dziękuję bardzo. Amen. <laughs>